Dzisiaj nasze pary będą mogły znaleźć się na trakcie porodowym, obejrzeć sale porodowe, zobaczyć, w jakich warunkach może odbywać się poród w naszym szpitalu, jakie zapewniamy możliwości, jeśli chodzi zarówno o aspekty medyczne, jak też o takie aspekty dotyczące porodu rodzinnego, porodu w warunkach przyjaznych dla pacjentki, dla jej męża, w warunkach domowych.
Nasza klinika jest najwyższym stopniem referencyjności trzecim, więc do nas przyjeżdżają panie z największymi obciążeniami, ale także przyjmujemy porody fizjologiczne. Są różne u nas rodzaje porodów, od klasycznych poprzez wertykalne, poprzez czasami takie różne fantazje pacjentek, jakie są zawarte w planie porodu. Staramy się wszystko realizować zgodnie z nim.
Staramy się zapewnić taką atmosferę domową, rodzinną, przyjazną, żeby pacjentka wraz z mężem, z partnerem, z rodziną czy z dulą nie miała poczucia, że jest w szpitalu, żeby miała poczucie, że praktycznie jest w domu, ale jednak ma wokół siebie profesjonalny zespół.
Lubimy, jak pacjentka ma własne swoje pomysły, jest świadoma swojego ciała, tego, co się może zdarzyć podczas porodu i też tego, jak on może przebiegać, także świetnie nam się wtedy współpracuje z takimi pacjentkami.
Jesteśmy w stanie zaopiekować się pacjentką na każdym etapie, zarówno podczas ciąży, podczas porodu, jak również w trakcie połogu i tego wczesnego, i tego połogu już późnego. Mamy zespół, który jest w stanie kompleksowo zaopiekować się pacjentką i jej dzieckiem. Mamy położne, które są certyfikowanymi położnymi doradcami laktacyjnymi, co jest niezwykle istotne, zwłaszcza u pacjentek, które urodziły dziecko po raz pierwszy. Mamy zespół psychologów, którzy są w stanie pomóc pacjentkom w przypadku jakichś problemów, które dotyczą właśnie sfery dobrostanu psychicznego. Mamy również fizjoterapeutów, którzy są niezwykle pomocni zarówno po porodzie drogami natury, ale zwłaszcza po cięciach cesarskich, bo cięcie cesarskie jest jednak operacją i u niektórych pacjentek przebieg pooperacyjny jest, jest niepowikłany, pacjentki bardzo szybko dochodzą do siebie, ale nie zawsze tak jest i czasami te pacjentki wymagają właśnie pomocy fizjoterapeuty, I tych fizjoterapeutów mamy tutaj na oddziale, są codziennie i mogą pacjentkom pomóc.
Prowadzimy też szkołę rodzenia i jesteśmy świadomi tego, że ten okres ciąży, porodu i całej opieki okołoporodowej jest dla rodziców nowym wyzwaniem, budzi też bardzo dużo emocji, dlatego jesteśmy na to otwarci. Szkoła rodzenia to nie jest tylko czysta sucha teoria u nas, tylko prowadzimy też warsztaty, rodzice mogą bardzo dużo nauczyć się praktycznych rzeczy, zadawać różne pytania i właśnie my dużo z rodzicami ćwiczymy na ten temat, podpowiadamy. Także dostają też u nas fajne rzeczy typu ta chusta porodowa, w której są też warsztaty z tego, w której później mogą nosić te maluszki i ten kontakt jest bardzo bliski.